Kross Level cztery kropka zero. Kross Level cztery kropka zero to uosobienie uniwersalności. Rower górski, który zarówno odnajdzie się w mieście, jak i w terenie. Nie jest ograniczony do jednego rozmiaru kół, umożliwia szeroki wybór akcesoriów, takich jak bagażnik, błotniki czy podpórka. Wyposażyliśmy go w amortyzowany widelec, a ramę wykonaliśmy z aluminium lite. To nie jedyne technologie, które znajdują się w tym rowerze. Uniwersalny model. Rower Kross Level cztery kropka zero to rower nie tylko rower do agresywnej jazdy i ścigania. To rower, który dostosuje się do Twoich potrzeb. Udało nam się to uzyskać dzięki odpowiedniej geometrii roweru, która umożliwia przybranie zrelaksowanej pozycji. Pozwala to na odciążenie przedramion oraz lepszą obserwację tego, co dzieje się przed nami na drodze. Wyposażyliśmy go także w sprawdzone elementy napędu od japońskich firm Shimano oraz Suntour. Kross Level cztery kropka zero to wysokiej klasy napęd Shimano Deore M pięć tysięcy sto dwadzieścia oraz amortyzator S R Suntour, które pozwoli Ci na skuteczne i bezpieczne pokonywanie przeszkód, które znajdą się na Twojej drodze. Aluminiowa rama i amortyzowany widelec. Do produkcji ramy wykorzystaliśmy lekkie aluminium lite. Ulepszony stop aluminium sześć tysięcy sześćdziesiąt jeden jest doskonałym kompromisem pomiędzy wysoką sztywnością a niska masą. Charakteryzuje się dużą odpornością na warunki zewnętrzne, złamania i uderzenia. To ulepszony stop aluminium sześć tysięcy sześćdziesiąt jeden, będącym doskonałym kompromisem pomiędzy wysoką sztywnością oraz niską masą. Charakteryzuje go wysoka odporność na warunki zewnętrzne, złamania i uderzenia. By zapewnić mu możliwie najniższą wagę, elementy w ramie w ramie poddajemy cieniowaniu. W ramie zastosowaliśmy wewnętrzne prowadzenie linek, dzięki czemu uzyskaliśmy estetyczną i elegancką ramę. Wewnętrzne prowadzenie linek pozwala także na łatwiejsze utrzymanie roweru w czystości oraz minimalizuje ryzyko zaczepienia linką o korzenie w terenie. Rower górski Kross Level cztery kropka zero to także hydrauliczne hamulce tarczowe SRAM Level. Dzięki nim modulacja siły hamowania jest dużo łatwiejsza niż w przypadku klasycznych hamulców typu V-brake. W rowerze użyliśmy amortyzatora S R Suntour X C R trzydzieści dwa R L Coil ułatwiający jazdę po nierównościach w terenie oraz pokonywanie miejskich dróg rowerowych. Jest to amortyzator wyposażony w klasyczną sprężynę, zapewniającą sto milimetrów skoku. Dodatkowo, na kierownicy znajduje się manetka blokady amortyzatora, umożliwiająca jego usztywnienie. Pomaga to na uzyskanie lepszej efektywności w trakcie pedałowania. Żeby zapewnić wysoką przyczepność na leśnych ścieżkach, wyposażyliśmy koła w opony Schwalbe Smart Sam dostosowane do rozmiaru obręczy. Pozostałe komponenty to wysokiej jakości produkty Kross oraz siodełko renomowanej włoskiej marki Selle Royal. Rama i widelec.
Materiał ramy, aluminium lite widelec, S R Suntour X R trzydzieści dwa R L coil skok widelca, sto milimetrów tylny amortyzator, brak skok tylnego amortyzatora, brak napęd, przerzutka przód, brak przerzutka tył, Shimano Deore M pięć tysięcy sto dwadzieścia manetki, Shimano Deore M cztery tysiące sto korba, Shimano Deore M pięć tysięcy sto kaseta wolnobieg, dwukropek Shimano Deore M cztery tysiące sto zakres kasety slash wolnobiegu, jedenaście czterdzieści sześć T ilość przełożeń, dziesięć suport, Shimano P S A B B pięćdziesiąt dwa łańcuch, Shimano H G pięćdziesiąt cztery hamulce, hamulec przód, S R A M level hamulec tył, S R A M level dźwignię hamulca, S R A M level tarcze hamulcowe, Shimano, sto sześćdziesiąt, tarcze hamulcowe tył, dwukropek Shimano, sto sześćdziesiąt, komponenty, siodło, Selle Royal wspornik siodła, aluminium slash S, dwadzieścia siedem przecinek dwa na trzysta pięćdziesiąt milimetrów, M, dwadzieścia siedem przecinek dwa na trzysta pięćdziesiąt milimetrów, L, dwadzieścia siedem przecinek dwa na trzysta pięćdziesiąt milimetrów, X L, dwadzieścia siedem przecinek dwa na czterysta milimetrów, X X L, dwadzieścia siedem przecinek dwa na czterysta milimetrów, cztery, dwukropek F P H osiemset szesnaście O jeden jeden slash osiem chwyty, cross scale pedały, F P dziewięćset siedemnaście newtonów.